Taka zima to nie zima. Śniegu nie ma, mróz nie trzyma. No i co, że nie ma śniegu? Zmieńmy twierdzę w trasę biegu! Czy łatwiej jest wygrać na takiej końcówce, czy gadać ze mną na mecie?
Eee, łatwiej jest biec niż, niż rozmawiać z tobą, ale chętnie porozmawiam.
O, fajnie. Bardzo mi miło, z tej okazji życzę Ci dalszego leżenia. Ja już Cię nie męczę. Gratulacje pięknego zwycięstwa. Takie wyścigi się pięknie ogląda. Ice Bucket Challenge na Runmageddonie zimowym. Zapraszam bardzo serdecznie. Trzy, dwa, jeden! Kto stoi za mną? Najwytrwalsi, najdzielniejsi zawodnicy sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego. Za chwilę poznamy ich historię i dowiemy się, jak tego dokonali. Mateusz Ożóg, zwycięzca w podsumowaniu sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego, najwięcej punktów. Ciebie co najbardziej motywuje do tego, żeby startować aż tyle razy?
Przede wszystkim ludzie, bo dla mnie to jest okazja osobiście spotkać się z przyjaciółmi, ze znajomymi, tak jak to jest z Mariuszem.
Gdybyś miał powiedzieć coś osobie, która jeszcze nigdy w Runmageddonie nie startowała.
Znaczy generalnie warto spróbować, nie ma się co jakoś nastawiać, że to jest jakieś mega ciężkie, nie wiadomo co, bo tak naprawdę wszyscy sobie nawzajem pomagają i jest to po prostu fajny sposób na spędzenie wolnego czasu.
Jeszcze raz wielkie gratulacje dla Ciebie i do zobaczenia na kolejnych biegach.
A dziękuję Ci bardzo.
Niedzielny poranek i spoczywa na mnie nie tylko ciężar trzydziestu kilogramów tego łańcucha dla zawodników, ale również rozpoczęcia drugiego dnia, w którym odbywa się bieg dwudziestojednokilometrowy hardcore, creme de la creme zimowego weterana, wisienka na torcie. Przejdźmy już na trasę, bo trochę mi ciężko.
We're driving cars on the Mars tonight. We're blasting off to the stars tonight. We wanna go, go. We wanna go, go.
Cześć.
Cześć.
Jak masz na imię?
Jarek.
Jarku, czy ty robisz zimowego weterana?
Tak jest.
Dobra. A czy to będzie twój pierwszy zimowy weteran?
E, zimowy tak.
A, rozumiem, że letni już masz.
No tak, tak, no dwa. Bo do tego nie ma było sensu ten, kończyć sezonu, nie?
To który, to który jest fajniejszy? Zimowy, bo już go zacząłeś, czy letni?
Mm, wszystkie są fajne.
Okej. No to w takim razie trzymamy za ciebie kciuki i leć na multi.
Szybkie pytanko. Dajesz radę, bo?
Słuchamy. Daję radę, bo chcę. Chcę mieć mocny charakter i zdobyć weterana.
On the Mars tonight.
Ponad czterdzieści kilometrów i sto pięćdziesiąt przeszkód na trasie w niecałe dwa dni. A to wszystko dla zdobycia tej statuetki zimowego weterana. To już jest koniec, nie ma już, a właśnie, że nie, nic. Za nami dekoracja, ale przed nami cały dwa tysiące dwudziesty piąty rok, mnóstwo biegów, mnóstwo eventów i tam się z wami widzimy. Dzięki za cały weekend i do zobaczenia!
Przeżyłem, niech to będzie dziś opublikowane. Będę patrzył.